Dzień dobry, witam was w odcinku z teleturnieju 1 z 10, a z nami są
Zebo Zebolski, siema siema, przyjechałem z Europy i jestem tu, by wygrać ten teleturniej.
Blowek, zwany Karol, jestem z Warszawy i przyjechałem tu, aby dobrze się bawić. A tak by the way, proszę kupujcie moje boloburgery.
Admiros, głównie nagrywam straszne giery, jestem youtuberem, przyszedłem tutaj, bo mówili, że będzie pizza z Afriko. A co my w ogóle tutaj robimy?
Yoshi AK Filipek, kocham papaja, potężny Polak. Jak go wielbicie, to możecie zostawić łapkę w górę, suba, udostępnić, wbić na Instagramie, wykupić SpaceXa, polecić na Księżyc.
Shiianah, dziewczyna poprzedniego uczestnika, podobnie jak przedmówca, również uwielbiam papieża.
Szymeq Minecraft. Postawię takiego kloca, że się dziwisz.
Czajnik Czajnikowski i to nie jest moje prawdziwe nazwisko, więc nie stalkujcie mnie, proszę.
Diables, załamuję rzeczywistość, ponieważ jestem na 1 z 10 z youtuberami, pomimo bycia streamerem, ale zostałem zaproszony, więc postanowiłem tu wystąpić.
Prozure Prozurski, zajmuję się bardziej firmą niż YouTube'em, ale coś tam powrzucam związanego z grafiką.
Śmieszny. Po tym programie zostanę zamknięty w szafie nieśmiesznego, by nagrywać Minecraft. Proszę, ratujcie mnie. Nie chcę tu dłużej być przetrzymywany. Adres, na którym się znajduję, to łąk. Dobrze, skoro znamy już wszystkich uczestników, to możemy rozpocząć zadawanie pytań. Pan z numerem 1, Szymek, jak przebiega fuzja jądrowa?
Nie wiem.
Zła odpowiedź. Tracisz serce.
Ale ja mam numerek 6.
Kiroriru, Zebo, skąd pochodzą zebry?
Nie wiem, czy to mogę powiedzieć przy widzach.
No dobra, to podejdź do mnie i mi powiedz. Rozumiem, zła odpowiedź. Pochodzą z Afryki.
Aha, scam.
Dobra, pan z numerkiem 2, Blowek. Kiedy założyłeś swój kanał na YouTube?
Ty się mnie pytasz o takie banały, przecież nawet nagrałem film, że mam dziesięciolecie kanału. Założyłem kanał 13 kwietnia 2011 roku.
Zaliczę ci już bez dokładnej godziny. Pan z numerkiem 3, Admirosie. Czemu Hagi Wagi jest akurat niebieski?
Ale na to nie ma poprawnej odpowiedzi.
TikTok, TikTok, czas panu ucieka.
Jaki znowu TikTok? Dobra, wiem, to dlatego, bo...
Niestety czas minął. Yoshi Mayoshe, kiedy urodził się nasz kochany Jan Paweł II?
Stary, ty się mnie pytasz? Tak, wiem, że tak. Akurat tutaj jestem specjalistą. Był to 18 maj 1920 roku o godzinie 16:16.
Niestety się pomyliłeś. Dobra data, ale nie ta godzina. Było to o 17:17.
Co? Jak to? Ale ja się nie mogę mylić. Nie z papieżem.
Trzymaj chusteczki. Już nie płacz, będzie dobrze. Dobra, to Shiianah, to nie powinno ci sprawić kłopotu. Jaka jest historia kremówki, że to akurat ona jest tak popularna i związana z papieżem?
Według historii miał się założyć z kolegami o to, kto... Ej, no nie przeszkadzaj mi! Kontynuując, zje najwięcej kremówek.
Świetna pamięć do takich rzeczy.
Ej, no ale ona oszukiwała.
Co tam, Yoshi, mówisz? Bo ci nie słyszę. Dobra, idźmy dalej. Nie ma czasu. Szymek, teraz ty. Kto jest twórcą gry Minecraft?
A czy mógłbyś powtórzyć pytanie?
Niestety jest to niepoprawna odpowiedź.
Ale ja chciałem tylko pytanie usłyszeć.
Dobra, odpada z teleturnieju.
Ale ja mam jeszcze dwa życia.
Ale to mój program i to moje zasady. Miałeś już swoją szansę. No
Nie!
Czajnik, teraz ty.
Oh yeah, o mnie chodziło.
Tak, o ciebie. A więc wracając, czy ryby umieją śpiewać?
What? Nie, no na pewno nie umieją, nie ma szans.
Jak podaje internet, to jednak umieją to robić. Przykładowo koniki morskie wabią tak samiczki.
What?
Ten program to scam!
Cicho! Tak wiem, czajnik. Też byłem zdziwiony. Pan o numerze 8, Diables. Kiedy został założony YouTube?
Ale ja jestem streamerem, skąd mam to wiedzieć?
No akurat takie pytanie dostałeś.
Nie wiem, niech będzie 2005?
Bardzo dobrze.
O kurde, zgadłem? Znaczy, wiedziałem, ja nigdy nie zgaduję.
Dobrze, Prozu. Takie pytanie do ciebie. Jaki jest najlepszy program do robienia animacji?
<laughs> No stary, ich jest naprawdę masa.
Co? Przecież nikt z profesjonalistów tego nie używa. Błąd, jest to Paint.
Ale co? Jaki Paint? Ty się w ogóle nie znasz.
Co? Dobra, śmieszne. Teraz pytanie do ciebie. Źle. Nie wiem, co znaczy. Cicho tam, bo zaraz zakończysz granie. No i w tym momencie przeszliśmy przez wszystkie osoby, więc niech Blow wybierze osobę, która ma otrzymać pytanie.
A czemu akurat Blow?
No bo tak wybrałem.
A to nie mogę ja zacząć?
Nie.
Aha.
Dobra, Blow, wybieraj.
To niech będzie pan od kremówek.
Dobrze, a więc Yoshi, czy papież był kobietą?
No, nie.
A skąd to wiesz? Sprawdzałeś?
Ale...
Dobra, już się nie przyznawaj do takich rzeczy. Blowku, wybieraj dalej.
Dobrze, to niech będzie...
Czajnik.
Jasne, dobra czajnik, teraz ty, zrób UW.
Ale to jest zadanie, a nie pytanie. Tak nie można.
Aha, czyli się poddajesz. No okej, to minus jedno serce.
Ale...
Cicho już. Blow, jaką następną osobę wybierzesz?
Kurczę, wszystkim tu usuwam serca. Niech będzie Zebo.
Aha, a myślałem, że jesteśmy kolegami.
Dobrze, Zebo. A więc czy masz teraz swoją Zebcię?
Jaką Zebcię? Co to jest Zebcia?
No Zebcia to twoja dziewczyna. W sensie jak to jesteś Zebo, to wersja damska to Zebcia. A więc posiadasz swoją Zebcię?
Nie.
Wydaje mi się, że kłamiesz.
Nie, odwal się.
No dobra, dobra. To zaliczymy ci, że nie straciłeś serca. A więc kogo wybierasz?
Niech będzie Diables.
O ty, a myślałem, że się kolegujemy.
Dobrze, a więc Diables. Kiedy zamieszczono pierwszy film na YouTube?
Kurde, czy ja mogę nie dostawać pytań, gdzie jest coś związanego z YouTube'em? Ja jestem streamerem, a nie YouTuberem. Każdy dostaje inne pytania niż YouTube, a ja akurat muszę je mieć.
Dobrze, a więc jaka jest twoja odpowiedź?
Nie wiem, kanapka?
Proszę bardzo, oto pańska kanapka.
Kurna, znów z tym pasztetem.
Dobrze więc Zebo, kogo teraz?
Dawaj Admirosa.
Admirosie, kiedy wyszedł Poppy Playtime?
Pamiętam to jak dziś, jest to 12 październik 2021 roku.
A czy ja powiedziałem, który chapter?
Nie no, nie wolno tak!
Beczkę tylko z ciebie robię, spokojnie.
Jaką beczkę?
Co? Beczka? Nie wiem, co to było, ale wybieraj, kogo bierzemy następnego.
Niech będzie śmieszny.
Jesteś gotów, śmieszny? Odbieram to jako tak. Jakiego koloru jest ta podłoga? Ale nie ma takiego koloru. Tracisz serce. Admiros, to kto teraz?
Daj jeszcze raz śmiesznego.
Śmieszny, nie ma tu łatwo. Czy mrówki są małe? Źle.
Ej, ty już przegrałeś. Nie masz co się odzywać. Nawet nie wiem, co do mnie mówisz. Dobrze, a więc pierwszy uczestnik odpadł. Nie licząc Szymka. Jak się czujesz, Admirosie, że już nie ma jednego z nami?
A no git git, mniejsza konkurencja.
Jasne, rozumiem. To kogo teraz bierzemy?
Weźmiemy
Czajnika.
Dobra, czajnik, masz jedno serce. Weź tego nie zepsuj, rozumiesz?
Rozumiem.
Kiedy wyszedł serwer 2B2T?
Ale ja nie wiem, może 2010, ale nie wiem jaki miesiąc.
No to musisz strzelać, bo inaczej tracisz serce.
A wtedy ktoś zdobywa to serce tak jak na Anarchii SMP.
Nie, nie, to nie Minecraft. Tu już wiesz jaki miesiąc?
Listopad.
Miesiąc pomyłki. Był to grudzień. Trzymaj się, czajnik.
Nara.
Wybieram dziewczynę od pana Kremówki.
To pytanie do Shiiany. Kiedy papież Jan Paweł II zmartwychwstał?
Jan Paweł II nigdy nie zmartwychwstał, bo to był najwyższy pan.
Nie spodziewałem się tak dobrej odpowiedzi.
To ja poproszę tego streamera.
Chodzi ci o Diablesa? Tak, chyba tak. No to teraz twoja kolej, Diables. Więc kto stworzył YouTube?
Nie no, to już przesada. Chcę inne pytania.
No dobra, to kto wykupił stronę YouTube?
Ej, ale ja nie mogłem usłyszeć ponownie pytania. Oszustwo!
A więc wracając, Diables, czas ci minął, niestety źle.
To chcę? O, Zebo chce być.
Okej, Zebo. <gasps> Jest, pamiętam. No Zebo, czy to prawda, że jesteś bardziej agresywny od koni?
Nie jestem agresywny.
Zła odpowiedź. Poprawną odpowiedzią jest tak. Zebry są parę razy bardziej agresywne od dzikich koni.
Ta, na pewno, co ty wiesz o zebrach?
Dobra, dobra, niech ci będzie, bo jeszcze nagrasz na mnie film, że jestem zły. Lecimy dalej.
Ja chcę, wybierz mnie, ja tutaj.
Blowa, niech będzie Blow.
Aha, mhm.
Blowku, wiem, że twoje blowburgery są dobre, ale kto cię nauczył robić czarną bułkę?
Uczyłem się z vloga Kononowicza, gdzie robił grilla i wyszła mu chrupiąca i co ważne, czarna bułka.
Nie spodziewałem się takiej dobrej odpowiedzi, ale jak tak mówisz.
To teraz ja bym chciał Yoshiego.
Dobrze, panie Yoshi aka Filipku. Z czego są zrobione kremówki? Masz do wyboru. Pierwsza odpowiedź. Do wyboru kremówka to ciasto francuskie przełożone budyniowym kremem i posypane obficie cukrem pudrem. Druga odpowiedź do wyboru. Kremówka jest zrobiona z papieża.
Wreszcie ja i mam bardzo łatwe pytanie. Oczywiście, że kremówka to ciasto francuskie przełożone budyniowym kremem i posypane obficie cukrem.
Zapomniałeś, że to cukier, puder, ale niech ci będzie. Brawo, to jest dobra odpowiedź.
Ja chcę Admirosa.
No dobrze, to pytanie brzmi. Jaki słodki przysmak kojarzył się papieżowi z maturą?
Ale chwila, przecież Admiros miał odpowiedzieć na pytanie.
No ale ty będziesz pierwszy na to pytanie odpowiadał.
Ale dlaczego? Chyba jakieś ciastko. Albo nie, to będzie jakiś owoc lub warzywo.
Źle. A dobra odpowiedź brzmi, papieżowi kojarzyła się kremówka z maturą.
Jak ja mogłem tego nie wiedzieć?
No też się zastanawiałem. Dobrze, czas na Admirosa. Czy jest Backrooms multiplayer na Steam?
Nie ma takiego czegoś jak oryginalne Backrooms.
Istnieje.
A skąd to wiesz?
No sprawdź.
Sprawdzam. No dobra, jest.
Dobra, to teraz wybieram Prozurę.
No to pytanie do Prozu. Jaki jest najlepszy program do robienia grafik?
Wcześniej był jakiś Paint, to teraz będzie...
TikTok! Jestem pewny swojej odpowiedzi.
Muszę cię zmartwić, bo jest to zła odpowiedź.
Ja mam dość, to jest oszustwo, używacie jakichś pajtów i w ogóle jakieś totalne odpowiedzi znikąd. Mam dosyć takiej gry, wychodzę.
Ale masz jeszcze jedno życie.
Nie obchodzi mnie to, żegnam!
Jaki rage. Tak więc Prozure od nas poszedł. Yoshi, wybieraj dalej.
Niech będzie shiianah.
O, dziękuję, myślałam, że już nigdy się nie doczekam.
Shiianah, pora na spersonalizowane pytanie dla ciebie. Temperatura zapłonu wody wynosi.
A w którym momencie to pytanie w ogóle mnie zahacza?
Woda?
I...
Ludzie są ogólnie z wody.
Wow!
Poważnie? No nie wiem, 6000 stopni?
Źle.
Skąd mam wiedzieć, ile to dokładnie wynosi?
Wytłumacz, jak twoim zdaniem wygląda paląca się woda.
Psst, woda się nie pali.
A.
Dobra, to teraz ja wybieram. Blowek.
No, słucham.
Jakiego koloru jest trawa?
No, zielona?
Źle.
Co? A jaka niby jest poprawna?
Człowieku, ja to tylko pracuję.
No ale ty układasz pytania, to ja ciebie pytam, jaka jest poprawna odpowiedź?
Admiros, pora na ciebie.
Jej!
Admiros, wymień tytuł jakiejkolwiek innej gry oprócz Poppy Playtime.
Wow, przecież to proste.
I Five Nights at Freddy's.
A, żeś teraz utrudnił. No trudne mi dałeś, faktycznie trudne.
Zostało ci 5 sekund.
Mam! Poppy Playtime!
Człowieku, właśnie miałeś podać jakikolwiek inny tytuł oprócz Poppy Playtime i FNAF, a podałeś jedną z tych dwóch.
Udało mi się?
Nie.
Jak? Przecież to nierealne do zrobienia było.
Słyszałeś na przykład o Minecrafcie?
Możesz, chłopie, wymyślać tyle słów, ile chcesz. Ja i tak będę stać przy swoim.
A, no i odpada z teleturnieju. Zebo, czas na ciebie.
O, mój moment, oby tylko nikt nie podważył koloru moich niebieskich, powtarzam, niebieskich miniaturek, bo wtedy czułbym się bardzo niekomfortowo.
Pytanie brzmi, jaki kolor mają twoje miniaturki i dlaczego nie niebieski?
Okej, spokojnie, moje miniaturki są niebieskie. Sprawdzam dwukrotnie przed publikacją i mam pewność, że są niebieskie.
Pytanie brzmi, dlaczego nie są niebieskie?
Odpowiedziałem, są niebieskie, proszę nie negować tego faktu.
Widziałam cię kilka razy na głównej, nie ma opcji, że to był niebieski kolor.
To kup okulary, tam był niebieski kolor.
Nie było.
To nie był niebieski?
Nie ma tam niebieskiego.
Proszę, zabijcie mnie. Zostaję przy swojej odpowiedzi.
No i mamy pierwszą poprawną odpowiedź.
Serio?
Nie XD, to nie jest niebieski.
To jest niebieski!
Ale przed chwilą sam nie wierzyłeś w swoją wygraną, więc nie możesz być pewny tego niebieskiego. Dobra, to teraz Yoshi.
Uff.
Już ostatni raz kogoś wybieram. Teraz jak dobrze odpowiecie, to wracamy, że wybieracie. Pytanie brzmi, kiedy skończysz żarty z papieżem?
Nigdy.
W końcu poprawna odpowiedź. Możesz wyznaczać.
S? Dobra, to niech będzie blow.
O, i super! Blow, przeliteruj mi interlokutor.
Jak możesz powtórzyć?
Interlokutor.
Wow, dlaczego to robisz, człowieku?
Tęsknię za Minecraft Blowem.
Co?
Zebo, teraz ty.
Jak mnie znów zapytasz o kolor miniaturek, to przyrzekam, że wstanę i ci przyleję.
Pociąg jadący z Mazowsza do Podkarpacia jedzie z prędkością 130 km na godzinę, a cała droga zajmuje mu 6 godzin.
Uff.
Pytanie brzmi, dlaczego twoje miniaturki nie są niebieskie?
Co ma piernik do wiatraka?
Tyle samo liter, tyle samo sylab, kończą się na tą samą literę i wiatrak może się spierniczyć.
Po co ten wstęp z pociągami?
Zostało ci 7 sekund.
Nie, no ja się poddaję, okej, masz, wygrałeś, moje miniaturki nie są niebieskie.
Yeah! Możesz wyznaczać.
No to shiianah.
Shiianah, pytanie dla ciebie brzmi. Nie no, nie mamy pomysłu. Idźmy dalej.
Czekaj, co?
Tracisz życie.
Dlaczego zostałam pominięta? Halo?
Zebo, wybierz jeszcze raz.
Ale ja chcę Shiianę.
Dzięki, Zebo.
No dobra, to ile wynosi długość równika?
Co?
Zła odpowiedź. Poprawna to 40075,704 km. Wypada z teleturnieju.
Ale ja mam jeszcze jedno życie.
Tiruriru i może jeszcze obiad do tego.
No ale spójrz na moje biurko. Jest napisane jeszcze jedno.
Jesteś pewna?
Ale co? Jak to?
Dobra, to teraz Zebo, jeszcze raz wybieraj.
Dobra, to biorę Diablesa.
Jak zadasz pytanie związane z YouTube'em, to wychodzę.
Na Twitchu ostatnio dużo się dzieje. Jakieś rekordy i tym podobne.
No wiem, wiem, obserwuję rynek.
No i git. A więc twoje pytanie brzmi, ile widzów było w jednym momencie streama na YouTubie? To jak brzmi odpowiedź?
Henryk Chopin.
Ale to był Fryderyk.
Ale to akurat ja wymyśliłem tą postać.
Spoko, ale źle. Zebo, kto teraz?
Dawaj Blowa.
Dobra, Blow, to czy masz więcej niż jedną subskrypcję na YouTube?
Daj mi się zastanowić.
Czemu ma takie proste pytania?
No i jak?
Myślę.
Dobrze, nam się nie śpieszy.
Tak.
Bardzo dobra odpowiedź. Wybieraj uczestnika.
Diables.
Jak mi nie da prostego pytania.
No dobrze, to jaki jest najpopularniejszy polski youtuber?
Chłopie, ty myślisz, że ja takie rzeczy wiem? Nie nagrywam na YouTube'a, a jako jedyny dostaję pytania o niego związane.
No to sorry, ale odpadasz. Blow, wybieraj dalej.
Daj mi się zastanowić. A dobra, wiem, Shiianah.
Ale dlaczego?
A więc kiedy jadłem ostatni raz kremówkę?
Ale skąd mam to wiedzieć? Nie mam w twoim domu podglądu na ciebie.
Widzisz, było trzeba założyć.
No to może wczoraj?
Nie, bo przedwczoraj.
Kurde, prawie.
Dobra, Blow, dawaj.
Daję na samego siebie.
Jesteś tego pewien?
Tak.
No dobra, to pytanie brzmi, czy masz włosy?
Tak.
Bardzo dobrze.
To dawaj jeszcze raz pytanie, daję na siebie.
Dobrze więc, czy jadłeś kiedyś ketchup?
Tak, kocham ketchup.
Poprawna odpowiedź.
Ej, bo on chyba faworyzuje Blowka, ma więcej subskrypcji.
Też tak myślę. Zadaję mu jakieś proste pytania.
Shiianah, co to za spiskowanie? Wylatujesz za to.
Ale mam jeszcze serce.
Nie obchodzi mnie to.
Ale sadek.
Popieram to.
Dobra, to idziemy do finału. Finał polega na tym, że zadam pytanie. Odpowiada ten, kto zna odpowiedź. Kto będzie szybszy, ten jest lepszy. Możecie wyznaczyć kogo chcecie, również siebie i wygrywa ten z większą ilością punktów, ok?
Oh yeah.
Zrozumiano, wygram.
A oto pytanie. O godzinie 21:37 zmarła pewna osoba. Jak miała na imię?
Papież.
Jak miała na imię? A nie kim była?
Tadeusz Mozart Słowacki.
Weź skończ już. Źle.
Tomasz Karolak.
Co?
Karol Wojtyła!
A dobrze. Punkt dla Blowka.
Słucham?
To dobrze, że słuchasz.
Dlaczego Blowek dostał punkty, a ja nie?
Muszę być uczciwy.
No to daj mi punkty.
Ale skąd mam wziąć?
No zabierz jemu i daj mi, ja poprawnie odpowiedziałem.
Kto daje i zabiera, ten się w piekle poniewiera.
Co ty do mnie gadasz?
Ej, czy ty się ze mną kłócisz? To powinien otrzymać punkt.
Nie, ale...
Czy twoje miniaturki są niebieskie?
No już mówiłem na to.
Czy twoje miniaturki są niebieskie?
No nie.
Na pewno?
Co ty chcesz ode mnie i w ogóle czemu tak o pytanie do mnie?
Odpadasz, bo źle odpowiedziałeś.
Ale tu się gra inaczej, ja mam dwa serca.
Na pewno?
Ej, no ale tak nie można.
Dobrze, to zadaję pytanie. Pozostałe dwie osoby, więc wielki finał 1 versus 1.
No zadawaj to pytanie.
Będzie ono skierowane do Blowka.
A czemu akurat do niego?
No dobra, może być do siebie, Yoshi. Czy chcesz opuścić ten program?
Nie, bo chcę wygrać.
Dobra, to jak odpowiesz na pytanie, a jak nie, to przegrywasz.
Okej.
Ile wynosi pole powierzchni Ziemi?
Co?
No odpowiedz, aby wygrać.
Nie wiem, powiedz, jak będzie, że przegram.
No to 510 072 000 km kwadratowego, 148 940 000 km kwadratowego lądu, czyli 29,2%, 361 132 000 km kwadratowego wody, 70,8%.
Aha, przypominam, że wcześniej Blow dostał pytanie, czy ma więcej niż jedną subskrypcję.
Oj tam, nie przejmuj się, tylko przegrałeś.
Czyli wygrałem.
Tak!
Yeah!
Nie zapomnijcie wpaść na kanały osób, które wystąpiły u mnie na filmie. Żegnam się z wami słynnym cytatem naszego prezydenta. Nie strasz, nie strasz, bo...